Volkswagen zajechał drogę BMW. Doszło do bardzo groźnie wyglądającego zderzenia. Piesi uciekali z chodnika. W środę 7 maja tuż po godzinie 14 na ulicy Piaskowej w Puławach doszło do groźnie wyglądającego zderzenia Volkswagena z BMW. 79-letni kierowca Volkswagena, skręcając w lewo, nie ustąpił pierwszeństwa nadjeżdżającemu z naprzeciwka BMW. W wyniku kolizji oba auta wypadły z toru jazdy i zbliżyły się niebezpiecznie do przejścia dla pieszych, gdzie kilka osób czekało na zmianę świateł. Tylko dzięki szybkiej reakcji piesi zdążyli uciec. Nikomu z nich nic się nie stało. Do szpitala trafił 25-letni kierowca BMW, który po badaniach został wypisany z ogólnymi potłuczeniami. Pasażerowie nie odnieśli poważnych obrażeń. Obaj kierowcy byli trzeźwi. 79-latek został ukarany mandatem i punktami karnymi za spowodowanie kolizji.